Agnostycyzm, oznaczający dosłownie brak wiedzy, to pogląd filozoficzny uznający, że ludzka zdolność poznania rzeczywistości nie może dostarczyć obiektywnej wiedzy na jej temat lub że jej poprawności nie da się zweryfikować. Termin ten jest najczęściej używany w kontekście agnostycyzmu religijnego, oznaczającego przekonanie, że w kwestiach metafizycznych nie da się poznać prawdy, a na pytania takie jak czy istnieje Bóg, życie po śmierci lub zjawiska nadnaturalne, agnostyk odpowie nie tylko nie wiem, ale i nie da się tego wiedzieć. Co istotne, postawa ta nie określa podejścia do wiary lub braku wiary, na przykład w istnienie Boga, a dotyczy jedynie poglądu o możliwości poznania prawdy. Oznacza to, że agnostyk może być zarówno ateistą, niewierzącym w Boga i żyjącym tak, jakby go nie było, jednak przy założeniu, że nie można tego wiedzieć, jak również osobą wierzącą, żyjącą tak, jakby Bóg istniał, również przy założeniu, że nie można tego wiedzieć. Może też po prostu wstrzymywać się od osądu na ten temat, zajmując niejako środkowe miejsce między teizmem i ateizmem. Historycznie tego typu postawa pojawiała się już od starożytności, choć sam termin agnostycyzm wprowadził dopiero w dziewiętnastym wieku Thomas Huxley, twierdzący, że w kwestiach wykraczających poza naukę nie da się niczego udowodnić i że nie należy zajmować w nich stanowiska. Współcześnie agnostycyzm bywa również przedstawiany przez swoich zwolenników jako postawa właściwa dla osób, które nie chcą zajmować stanowiska ani angażować się w spory światopoglądowe na temat religii.